Witam wszystkich, z tej strony Karol. Tak oto ukazuje się wał posiewny naszej własnej konstrukcji. Efekt, no, można powiedzieć, miesięcznej pracy całej. Tak to wygląda. Tutaj niektórzy byli ciekawi, jaki koszt materiału na wyprodukowanie go. No to ciężko jest powiedzieć, bo teraz te ceny materiału bardzo szaleją. No ja mogę tak tu powiedzieć, że wyszło dziewięć metrów profila sto pięćdziesiąt na sto ze ścianką piątką. No bo rama tutaj no, pochłonęła nam sześć metrów. Pod kołami tutaj te wsporniki są po siedemdziesiąt centymetrów. No i dyszel tutaj ma sto osiemdziesiąt, żeby lepiej się w polu zawracało. Także tutaj koszt tego, no po prostu trzeba by to sobie na aktualne ceny materiału obliczyć, no ale mnie to kosztowało w granicach dziewięćset złotych. Do, tutaj w dodatku y, te ośki podwały, jest to stal S trzysta pięćdziesiąt pięć. No jest to, jest to trochę lepsza stal od takiej zwykłej. Można tu było zastosować C czterdzieści pięć, ale też właśnie słyszałem opinię, że, że to jest krucha stal i po prostu mogłaby się tu nie sprawdzić. No a tutaj widać, one są, są tutaj delikatnie ugięte. Jest tutaj oś K F I pięćdziesiąt, ale sprawdzałem na składnicy właśnie wał Jacek i tak samo też są pouginane, także nie przejmuję się tutaj, no, no zobaczymy, no. Jak się ugnie, to się ugnie, no to wtedy będziemy coś, coś kombinować, ale jak na razie to tak to zostanie, myślę, że nie powinno się tutaj nic dziać. Także z takich większych jeszcze kosztów tutaj, no to oczywiście pierścienie, no tutaj pierścienie akurat y, używane są, to, to sobie znajomy przywiózł, akurat, bo to dla niego nawet jest maszyna. A tak poza tym siłownik, no to tam wiadomo trzysta pięćdziesiąt złotych, stopka dwieście, koła jakieś, tutaj, tutaj też akurat mieliśmy y, oś z rozrzutnika. No i wiadomo, łożyska nowe, y, to, to tutaj też takiego było. O, w tej ramie głównej tutaj były wyfrezowane otwory, to tutaj y, kolega tokarz Mariusz nam tutaj frezował te otwory, robił tuleje stworzeń ze stali narzędziowej, także, także tutaj też konkretny materiał. No i poza tym trochę, trochę pracy, tak samo tutaj te, te blachy, które trzymają łożyska, też jest to stal S trzysta pięćdziesiąt pięć, to jest akurat grubość dwanaście, żeby to wszystko było sztywne. Tutaj, tutaj te blachy dodatkowo są powzmacniane takimi płaskownikami, żeby to było wszystko sztywne, nie rozginało się na boki. No to co, my zapinamy wały i jedziemy w pole zobaczyć, jak to się zachowuje. Mieliśmy jechać pięćdziesiątką piątką, ale już testowaliśmy tutaj w polu, także na tych wąskich oponach, może gdyby miała szerokie koła, byłoby ok, ale na tych wąskich kołach dwanaście cztery, no to nie za bardzo sobie radziła, buksowała, robiła rowki, a zapniemy do Fergusona, także myślę, że bez problemu powinno nam tutaj to wyjść.
Już tutaj nam akurat wysokość gra. No, także może powiem tutaj jeszcze krótko o stopce. Jest to stopka z Allegro. Ona tam jest wyceniona chyba na sto osiemdziesiąt złotych. Udźwig dwie tony. No wszystko fajnie tutaj z tą stopką. Tylko jedyny był tutaj mankament, że oryginalnie yy, tutaj ta rurka w środku miała pięćdziesiąt trzy otwór, a yy, tamta rurka, która, którą się spawa do ramy, miała pięćdziesiąt i straszny był tutaj luz. Dlatego też tutaj, dlatego też tutaj Mariusz nam, yy, tokarz nam tutaj dotaczał z nowego materiału, żeby to było pasownie, żeby tu nie było luźno. Teraz jest tutaj to ok. No ogólnie pole tutaj mamy zakwaszczone, bo tutaj, tutaj będzie, tutaj będą ziemniaki, także tutaj będzie jeszcze obornik wywożony. Nic, nic tu nie robiliśmy jeszcze akurat. No ogólnie wały są tak zrobione, że z każdej strony jest zakładka, ale tutaj i tak i tak pod kołami yy, bardziej koła ugniatają niż te wały, także nawet jakby nie było zakładki, to, to, to też by było tutaj w porządku. No wydaje mi się, że, że chyba robią robotę. O, tutaj teraz nie było oprawiane, także twardo jest, więc może to nie robi takiego efektu, no bo one przecież głównie są do, do, do wałowania jakichś upraw.
O, myślę, że test maszyny w pełnym uzbrojeniu raczej zaliczony. No, głównie chodziło o pokazanie właśnie zasady działania. Bo te wały stosuje się gdzieś do uprawy, yy, na przykład gdzieś po zasiewach, yy, żeby po prostu zagęścić ziemię. Wtedy jest lepsza podsiąkalność. Yy. <clears throat> No, także tutaj z tyłu mamy zabezpieczenie. Takie, żeby nam się maszyna nie, nie rozjechała gdzieś przy cofaniu na drodze, jakby trzeba było. No i co, ogólnie myślę, że spoko to wyszło. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. No i oczywiście obserwujcie kanał, jeśli chcecie zobaczyć następne jakieś fajne wynalazki, może, może znowu coś wymyślimy. Na dzisiaj tyle, trzymajcie się. Kurde, zaraz się zakopię. Blokadę!